Cześć i halo w kolejnym filmiku z naszej serii projektODRA, podczas którego zajmiemy się wybuchem II wojny światowej oraz agresją Niemiec i Rosji na Polskę. Dzisiaj z profesorem Ruchniewiczem zajmiemy się pierwszymi latami II wojny światowej, latami 1939 i 1941.
Viel zu wenige Deutsche kennen heute diesen Ort. Viel zu wenige wissen um diese Taten. Es ist an der Zeit, dass Wieluń und viele andere dem Erdboden gleichgemachte Städte und Dörfer Polens ihren Platz haben neben anderen Erinnerungsorten deutscher Verbrechen.
W ostatnich miesiącach temat II wojny światowej budzi ogromne zainteresowanie mediów. Jak to możliwe, że 80 lat po zakończeniu II wojny światowej, która była udokumentowana na tysiącach zdjęć, filmów i dokumentów, nadal są konflikty i spory o podstawowe kwestie tego konfliktu? Dlaczego biorą w tym udział czołowi politycy?
Druga wojna światowa była jednym z najważniejszych wydarzeń XX wieku. Jest to wydarzenie, które nadal budzi ogromne emocje, no ale także i zainteresowanie polityczne. W ubiegłym roku, w 2019 roku, we wrześniu, ale także i w grudniu gościliśmy w Polsce ważnych polityków niemieckich, prezydenta Franka-Waltera Steinmeiera oraz kanclerz Angelę Merkel. Co było charakterystyczne dla wystąpień obu tych polityków, to zwrócenie uwagi na kulturę pamięci. Mianowicie domagali się wręcz, ażeby wzmocnić tą kulturę pamięci, żeby w większym zakresie niż to dzieje się dzisiaj mówić o polskich ofiarach, ale także o odpowiedzialności Niemców za zbrodnie, które zostały dokonane w ich imieniu.
Ciekawe, że w tym samym czasie nową interpretację historii przedstawiły władze rosyjskie, podważając tym samym współpracę ZSRR i III Rzeszy oraz paktu Ribbentrop-Mołotow. Tym samym obarczają Polskę i władze europejskie za wybuch II wojny światowej. Czy mają rację?
Nie jest to oczywiście nowa interpretacja w historii przez Moskwę. Już wcześniej mieliśmy do czynienia z tego rodzaju próbami.
Obecne prawdopodobnie mają związek z kolejną, tym razem okrągłą rocznicą zakończenia II wojny światowej. Proszę mieć na uwadze, że w dzień zakończenia wojny obchodzi się w Rosji nie 8, a 9 maja. Rosja wtedy chce pokazać, że była głównym aktorem koalicji antyhitlerowskiej, ale także głównym także państwem, które wrzuciło na kolana trzecią Rzeszę. Jednocześnie, co może warto zwrócić uwagę, stara się bardzo skrzętnie ukryć wiedzę na temat wcześniejszej współpracy, która istniała między Hitlerem a Stalinem w ramach paktu Ribbentrop-Mołotow i zbrodniach, które zostały w tym pierwszym okresie wojny, czyli po wybuchu wojny w 1939 roku, dokonane.
Faktycznie, występowanie jednocześnie w roli sprawcy i bohatera może zaburzać ten obraz męstwa i chwały zwycięzców.
Wypowiedzi prezydenta Putina dotyczyły przede wszystkim odpowiedzialności państw europejskich, w tym także Polski, za wybuch II wojny światowej. Odwoływał się tutaj przede wszystkim do Układu Monachijskiego, w którym Wielka Brytania i Francja we wrześniu 1938 roku zgodziły się na częściowe zajęcie w Czechosłowacji. Chodziło tu przede wszystkim o tak zwany kraj sudecki, gdzie mieszkało około 80% Niemców. Ta polityka ustępstw, bo tak ją nazywano w Francji i Wielkiej Brytanii, miała wprawdzie zapobiec wojnie. De facto jednak wzmocniła ona tylko Hitlera.
Ale jaki ma to związek z Polską?
Ma to bezpośredni związek z Polską, ponieważ Polska, zachęcona postanowieniami Układu Monachijskiego, uznała, że w podobny sposób, jak to uczyniły Niemcy, zajmując część Czechosłowacji, może też rozwiązać problemy graniczne z Czechosłowacją z przeszłości, czyli zająć część Śląska Zaolziańskiego, gdzie mieszkała mniejszość polska. Tak się też stało. Jest to jeden z najbardziej, może mało chlubnych kart polskiej polityki zagranicznej, zresztą bardzo krytykowany także i do dzisiaj. Współcześni uznali wtedy, że jest to przykład dobrej współpracy z Hitlerem, ale to byłoby ogromnym błędem. Tak się nie stało, ponieważ Polska sprzeciwiła się wszelkim propozycjom współpracy ze strony Hitlera, a realizowała właściwie konsekwentnie swoją politykę zagraniczną, którą już właściwie od lat stosowała, czyli politykę balansu równych relacji między jednym i drugim wielkim sąsiadem, czyli z Niemcami i Związkiem Radzieckim. Przypomnę tylko, że w 1932 roku Polska podpisała ze Związkiem Radzieckim pakt o nieagresji, 2 lata później natomiast pakt o nieagresji z Niemcami.
Czyli agresja Niemiec 1 września i ZSRR 17 września 1939 roku na Polskę były złamaniem tych umów międzynarodowych o nieagresji.
No pani całkowicie racja.
A jaki jest związek w takim razie między wybuchem II wojny światowej a podpisaniem paktu Ribbentrop-Mołotow?
Można powiedzieć, że zasadniczy. Podpisując w pakt ministrowie spraw zagranicznych Niemiec i Związku Radzieckiego w imieniu swych rządów 23 sierpnia 1939 roku praktycznie podkreśliły fakt nawiązania ścisłej współpracy militarno-wojskowej. Mogłoby to dziwić, bo dotąd państwa te były traktowane jako państwa wrogie. Ale sprawiło to między innymi, że Polska stała się państwem izolowanym, co było warunkiem wybuchu II wojny światowej. Tak się przecież też stało. Trzeba jednak pamiętać, że paktowi Ribbentrop-Mołotow, bo tak on przeszedł do historii, towarzyszył także i tajny protokół, który podzielił Europę Środkowo-Wschodnią na dwie części. Umożliwił nie tylko zajęcie wschodnich terenów Polski, czyli Kresów, ale także i włączenie państw nadbałtyckich do Związku Radzieckiego. Granice wpływów między Niemcami a Związkiem Radzieckim zostały ustalone wzdłuż linii Brzeg, Wisła, Narew i San. Po II wojnie światowej państwa, które znajdowały się na wschód od tej linii, zostały włączone do Związku Radzieckiego. Natomiast granice, które zostały określone w pakcie Ribbentrop-Mołotow, podzieliły Europę Środkowo-Wschodnią na kolejne 50 lat. Należy jednak podkreślić, że granice te zostały też potwierdzone przez aliantów zachodnich podczas wielkiej konferencji w Teheranie w roku 1943 czy w Jałcie w roku 1945.
Ale chwila, chwila, jak to na 50 lat?
Bardzo jasno można to też wyjaśnić. Trzeba zwrócić uwagę, że po roku 1945 państwa te zostały albo włączone przez Związek Radziecki, albo znalazły się w orbicie wpływów Związku Radzieckiego. W państwach tych zaprowadzono komunizm. I właściwie można powiedzieć, że dopiero w wyniku przemian, jakie nastąpiły w Europie Środkowo-Wschodniej w roku 1989, zburzenie muru berlińskiego, a później upadek Związku Radzieckiego, przyczyniły się do tego, że nie tylko powstały właśnie nowe państwa, ale także zaczęto wprowadzać system demokratyczny, gospodarkę rynkową czy też rządy prawa.
To dlatego Parlament Europejski ustanowił dzień podpisania paktu Ribbentrop-Mołotow Dniem Pamięci o ofiarach reżimu totalitarnego. Zdaje się to symbolizować oba te reżimy: niemiecki, nazistowski i komunistyczny.
Tak, symbolizuje to zarówno te długofalowe konsekwencje w paktu, ale także i jego bezpośrednie skutki. Błyskawiczne zwycięstwo wojsk niemieckich nie byłoby możliwe bez ataku wojsk radzieckich na Polskę 17 września 1939 roku i właściwie polskie wojsko było bez szansy. Kilka tygodni później już, kiedy Polska poniosła klęskę, oba te państwa 28 września 1939 roku podpisały porozumienie o przyjaźni i o współpracy, które umożliwiało politykę okupacyjną w każdej z tych stref, które zostały następnie utworzone. I były też początkiem wysiedleń, wywózek, przesiedleń, następnie w represji i prześladowania, czy też eksterminacji obywateli polskich.
Mówimy o polityce represji i eksterminacji wobec społeczeństwa polskiego. Co to oznacza?
Ten antypolonizm objawiał się w różnych formach, także w tych, o których pani przed chwilą wspomniała, choć naturalnie był różnie traktowany przez obu okupantów.
W ideologii radzieckiej państwo polskie i Polacy uważani byli za wrogów rewolucji bolszewickiej. Na Kresach Wschodnich okupowanych przez ZSRR już jesienią 1939 roku wprowadzono ustrój komunistyczny. Zlikwidowano wszystkie polskie instytucje, prześladowano przedstawicieli inteligencji. Narzędziem depolonizacji były wywłaszczenia, aresztowania i masowe deportacje setek tysięcy obywateli polskich. Najbardziej radykalną formą walki z polskością była fizyczna eksterminacja i wydanie przez władze ZSRR decyzji o zamordowaniu 22 tysięcy polskich więźniów politycznych i jeńców wojennych. Egzekucji dokonano w Lesie Katyńskim wiosną 1940 roku.
Całkowite zniszczenie Polski i fizyczna eksterminacja części społeczeństwa polskiego była częścią instrukcji wydanej przez Adolfa Hitlera 22 sierpnia 1939 roku dla swoich dowódców. Motywacją natomiast była ideologia nazistowska. I tu można wskazać dwa takie główne elementy, jak rasizm i antyslawizm. Rasizm skierowany przeciwko przede wszystkim Żydom, ale także i innym narodowościom uznawanym za mniej rasowo czyste. Antyslawizm skierowany generalnie przeciwko Polsce, ale także i innym narodom słowiańskim. To wszystko miało służyć stworzeniu czystych rasowo ziem na wschodzie, czyli tak jak to po niemiecku określano, Lebensraum im Osten.
Od początku wojny celem ataków armii niemieckiej i policji była głównie polska ludność cywilna. Tylko 1 września w wyniku bombardowania Wielunia zginęło około 1200 cywilów. W całym kraju przeprowadzono 70 nalotów na otwarte miasta i wsie. Łącznie we wrześniu 1939 roku Luftwaffe zaatakowało 600 miejscowości. W samej Warszawie do dnia kapitulacji na skutek ciągłych bombardowań śmierć poniosło około 10 tysięcy cywilów. Terror Wehrmachtu i jednostek SS obejmował tłumienie oporu ludności, podpalenia miejscowości, ataki na uchodźców, aresztowania i masowe egzekucje. Podczas zarządu ziem polskich przez Wehrmacht od 1 września do końca października 1939 roku w ponad 700 egzekucjach zamordowano ponad 600 tysięcy cywilów. Osobną grupą ofiar zbrodni Wehrmachtu byli polscy jeńcy wojenni.
Terror w Polsce trwał przez cały okres wojny. W pierwszych miesiącach do osób represjonowanych wliczali się nie tylko przedstawiciele różnych narodowości, ale także i przedstawiciele różnych grup społecznych. Aktywiści społeczni, polityczni, rzemieślnicy, nauczyciele. Akcją, którą wtedy zorganizowano, była tak zwana Intelligenzaktion, czyli akcja skierowana przeciwko inteligencji. I ta akcja polegała przede wszystkim na kilku elementach. Dotyczyła aresztowań, dotyczyła wysiedleń, ale także i egzekucji. Tym, co decydowało o tym, to przede wszystkim, w rozumieniu przynajmniej samych Niemców, wroga postawa wobec nich. I właśnie te osoby w pierwszej kolejności umieszczano na tak zwanych listach proskrypcyjnych, czyli takich listach, które kończyły się najczęściej aresztowaniem dla tych właśnie osób, które na tych listach się znajdowały. I przykładem niech będzie Pomorze Zachodnie. Proszę sobie wyobrazić, w pierwszych miesiącach wojny, czyli od października 1939 roku do początku roku 40, dokonano egzekucji na 40 tysiącach osób, co jest przecież bardzo dużą liczbą. I w miejscach, które dzisiaj są miejscami symbolicznymi, jak na przykład lasy piaśnickie czy też lasy szpęgawskie. Należy jednak pamiętać, że w tych miejscach także dokonywano mordów na innych grupach, przykładowo na chorych psychicznie w ramach tak zwanej akcji T4.
W świetle tych informacji pierwsze miesiące w Polsce można nazwać w takim razie wypróbowywaniem tych technik masowej zagłady, których później użyli Niemcy na europejskich Żydach.
Ma Pani całkowitą rację. Faktycznie, jeżeli na wojnę spojrzymy jako na różne etapy, to po agresji Niemiec na Polskę już w tym pierwszym etapie wojny Realizowano w sposób zorganizowany i systemowy w masową eksterminację, w masowe aresztowania, czy także politykę wysiedleń. I dotyczyło to zarówno zwalczenia wroga na polu, ale także od samego początku kierowano się przeciwko także ludności cywilnej. Po ataku na Związek Radziecki te wszystkie formy, które wcześniej zauważyliśmy w prowadzeniu wojny, zastosowano w sposób już masowy. Dotknęło to nie tylko ludność Związku Radzieckiego, ale także dotyczyło to eksterminacji europejskich Żydów. I tutaj możemy się zastanowić, jeszcze raz wrócić do problemu paktu Ribbentrop-Mołotow. Czy właśnie ta współpraca dwóch totalitarnych systemów przez te wiele miesięcy między rokiem 1939 a 1941 nie sprzyjała właśnie nie tylko tej masowości zbrodni, ale też i temu, że właściwie obaj dyktatorzy czuli się po prostu bezkarnie.
W takim razie, czy ktoś w ogóle podważa znaczenie paktu Ribbentrop-Mołotow dla wybuchu i przebiegu II wojny światowej?
To jest bardzo ciekawy problem, ponieważ jesteśmy właściwie prawie codziennie bombardowani różnego rodzaju fałszywymi informacjami przez różne też media. Także znajdziemy sporo fałszywych informacji w internecie. Jednym z takich zagadnień, które często się przewija, przynajmniej w ostatnim okresie, to jest właśnie problem roli, znaczenia paktu Ribbentrop-Mołotow. Dlatego też tak rzeczą ważną jest nie tylko znać historię, znać fakty, znać różne interpretacje, ale także zwracać uwagę nie tylko na przeszłość, ale także i na teraźniejszość, ponieważ wtedy łatwiej nam będzie oddzielić te prawdziwe informacje od tych po prostu fałszywych i tym samym nie poddawać się różnego rodzaju manipulacjom.
Jasne. Panie profesorze, ja bardzo dziękuję za rozmowę. Wam również bardzo dziękuję, że byliście z nami. Jeśli Wam się spodobało, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie dalsze filmiki z naszej serii projektODRA. Cześć i cześć!
Cześć, cześć.